Jak możecie zauważyć, ciastek wrócił do sklepu. Ja jestem mega zadowolony z tego i słuchajcie, dzisiaj rozdaję wam takiego jednego ciastka. I jak takiego ciastka otrzymać? Dzisiaj zrezygnujemy sobie z losowej osoby, a weźmiemy i wylosujemy jedną osobę z osób, które po pierwsze wstaną teraz przed szkołą, wpiszą mój kodzik Ewela do sklepu i zaproszą mnie do znajomych. Słuchajcie, z listy siedemset osób, siedemset zaproszeń mogę mieć maksymalnie. Z listy siedemset osób dodam jedną osobę i wyślę jej prezent. Oczywiście prezent zostanie wysłany do dwóch dni, dlatego że jest ograniczenie prezentowe. Jeśli to nie będzie ciastek, to wyślę innego świątecznego skina. O ile, no może ciastek będzie dłużej. Zobaczymy. Także słuchajcie, jeszcze raz mówię zasady. Łapeczka w górę, subskrypcja, kod Ewela w sklepie, no i dzwoneczek na kanale. To są zasady, które musicie, musicie wykonać. E, no i co? Mamy, przejdźmy tak. Wrócił e, sklep Star Warsowy. To wszystko już jest wam znane, nie będę wam tego pokazywał. E, I tak, mamy bardzo fajny sklep. Dlaczego? Bo wrócił, słuchajcie, nasz piękny ciastek. Nasz piękny ciastek wrócił do sklepu i ja go muszę wam pokazać tutaj, żeby pokazać wam style. Zobaczcie, pierwszy styl jest taki. Nie będę mówił cały czas, oglądajcie. Drugi styl jest taki. Trzeci styl jest taki. Szczerze wam powiem, że myślałem, że będą jakieś nowe style do tego ciastka, ale Epic Games postanowiło, że nie będzie nic dodawać, co ciekawe. No i co, kolejnie mamy babeczkę od ciastka. To zaraz wam pokażę. Mamy tą babeczkę, zobaczcie, tu powinny się style pokazywać. Tylko właśnie, style do wyboru. Tak, style też się kupuje, taki ma plecak. Babeczka ma takie same style, w sensie jest opieczona, tak jak tamten, yy, zadowolona, uśmiechnięta, niezadowolona. E, tak ona wygląda. Ona jest bardzo fajna. Polecam, ogółem polecam kupić te skiny, jak i jednego, tak i drugiego. No i tak jak mówię, jeszcze tu wam pokażę zaraz zbierak i lotnię. Tak jak mówię, os osoby, które pie jako pierwsze zaproszą mnie do znajomych, to te siedemset osób pierwszych, oczywiście no, z wykonanymi, z wykonanymi zasadami, e, wylosuję jedną osobę. Inne będziecie mieli nagranie na Instagramie, e, żeby no, wam udowodnić, że no, po prostu wybieram tą osobę, że rzeczywiście wysyłam. Także nic się nie bójcie i wiem, że mam zaległe skiny, ale nie miałem podarunków, także dzisiaj będę, e, będę raz, dwa, mam trzy podarunki, trzy podarunki podeślę, e, których jeszcze nie dałem, ale dobra. Mamy wyci-, wycinarka pierniczków, tak wygląda? I takie dźwięki. Bardzo fajne dźwięki. No i mamy lotnię. Lotnia tak wygląda, lotnia z piernika, bardzo, bardzo fajna lotnia. Jest taka ładna, ja ją, ja, ja ją mam, ona kosztuje tylko pięćset, także moim zdaniem warto też kupić taką lotnię świąteczną. No i co, mamy tego gościa złotego, mamy taki zbierak, mamy taką skórkę i będzie lotnia, nie ma lotni do niego, ale jajka. Mamy tak, mamy krabika, Okej. Mamy surferkę. Mamy strażniczkę zwiadu. Mamy harmonię. Wow, nie widziałem tego. A ja to mam, lol. To ktoś mi to musiał kupić. Objawienie. To jest fajna emotka. E, noże. E, strój wam pokazywałem. No i e, te, sklep Gwiezdne Wojny. I zostańcie jeszcze. Dzisiaj e, Winter Royale i będzie wybierane duo. Z mojego Discorda, będzie Discord w opisie. Będzie wybierane duo. Najlepsze osoby, które się zgłoszą, najlepsze duo będzie, można powiedzieć, oficjalnie e, mierzyć się ze mną i z Zakrzakiem. Także no, zobaczycie, co to będzie. I dzisiaj jest pierwszy dzień, będę grał. Ej, raczej streama nie będzie, ale może będzie, zobaczymy. E, może będzie stream, a może z jutrzejszego zrobię streama. No i jeśli chcecie wiedzieć, co dostałem z prezentów, tutaj wam jeszcze pokażę. Jeśli chcecie wiedzieć, co dostałem z prezentów, to macie dwa odcinki. Też wam dam do opisu. Otworzyłem dwa prezenty. Ten duży i ten tutaj niebieski. No i tyle, słuchajcie, to by było na tyle. Dzisiaj wszystko. Tak jak mówię, zapraszajcie mnie do znajomych i dzisiaj nie będę dodawał osób do znajomych, a wybiorę tą jedną osobę, której wyślę ciastka, ale tak jak mówię, trzeba czekać dwa dni, także w razie czego, jeśli to by nie był ciastek, to będzie to inny skin. Wpadłem też na taki pomysł, żeby każdy miał możliwość. Też będę wysyłał y, skiny moim znajomym, ale no chcę naprawdę, żeby więcej, więcej osób z was miało możliwość dostania prezentu i może w ten sposób się będziemy od dzisiaj bawić. Dobra, napiszcie w ogóle, co myślicie w komentarzu o tym. Bardzo wam dziękuję, że oglądacie sklepy. No i kurde, piąteczka dla was. Szybko minie, za, za chwilę macie tą Wigilię, pewnie za chwilę. Szybko minie i mamy wolne. I Rafa wraca ze streamami rannymi, także szykujcie się.